Dzień dobry wieczór, kochani. Rozmowa Świadka Jehowy z tak zwanym FIMO, czyli Physically In, Mentality Out. Cheers, buddy. Czyli po polsku ja jestem tym FIMO, fizycznie y, nadal jestem w zborze jako świadek Jehowy, natomiast już od wielu lat mentali, mentalnie jestem y, poza, poza zborem. No i rozmawiam z obecnym świadkiem Jehowy, który, no, który po prostu nadal twardo stoi przy swoich regułach i no i wie, że coś tam robię na YouTubie i na TikToku. I zobaczcie, jak świadkowie Jehowy próbują wpływać na, na to, żeby nie mówić prawdy o tej organizacji. Żeby cały czas chcą być okłamywani, cały czas chcą gadać o, o tym, jacy to oni są wspaniali, jacy, jacy, jak my kochamy Boga i w ogóle wszystko, wszystko, wszystko na, co najlepsze o świadkach Jehowy, jacy, ja, ile my wam miłości dajemy, ile dajemy sobie nawzajem miłości i tak dalej. Natomiast w momencie, kiedy nastolatek, czy nastolatka, czy starszy, czy młodszy, nieważne, zmienia zdanie, zaczyna zadawać trudne pytania, zaczyna odkrywać prawdę o świadkach Jehowy, o, o ich o ciele, o ciele kierowniczym, e, mu, zadaje pytania, no to wiadomo, jak ich traktują. Praktycznie jesteś wykluczony, wypad, nie masz prawa nic złego o nas mówić, ale my w zborze to tam wiemy, że te, ta siostra to pewnie tam jakiego z jakimś światusem się tam puściła, albo, jak, albo ten brat to jakiś niemoralniak, jakiś i tak dalej, i tak dalej. Więc oni sobie mogą e, po jednostce pojechać, pojechać jak oni, jak sobie tylko chcą, a, ale ty masz nic nie mówić. Najlepiej, żeby nic nie mówić. No więc wracając do tej rozmowy, więc tak. A no, no cieszę się, cieszę się, że przyjedziesz do Polski. Bardzo, bardzo bym e, chciał, chciała z tobą e, porozmawiać, ale wiesz, żeby, żeby było tak jak dawniej, nie? Żebyś... E, no bo coś, coś tam z tobą jest nie tak, no wiem, że, wiem, że coś robisz, ale nie wiem do końca co na tym YouTubie.
Coś tam robisz na tym YouTubie, natomiast no wiesz, no, dobrze by było, żeby było, było tak jak dawniej, nie? Żebyśmy sobie, nie wiem, umówili się, może poszli sobie do służby. E, no, no byłeś innym człowiekiem, no byłeś kiedyś innym człowiekiem, teraz coś, coś praktycznie, coś jest z tobą nie tak, no słabiutki jesteś, e, także jeśli byś się wzmocnisz, to ja się bardzo chętnie z tobą spotkam, tak, jak, jak coś, to możemy z, ze sobą porozmawiać, natomiast na tą chwilę, um, no nie, nie, za bardzo nie mam ochoty, proszę cię, żebyś nie, nie, do, dopóki jakby nie wrócisz na dobrą drogę, to nie chcę z tobą się spotykać, nie chcę się z tobą spotykać, wolał, wolałabym uniknąć tego, tego przykrego, um, bo wiem, że nie jesteś silny, bracie, duchowo. Wiem to nie od dziś. Natomiast moja odpowiedź jest taka. Słuchaj, nie będziesz mi układał, układała życia. Mam swoje życie, jestem szczęśliwy. Jestem szczęśliwy, odkąd zacząłem oglądać na YouTubie wszelkiego rodzaju tych tak zwanych odstępców, o których wy tak brzydko mówicie, a tak naprawdę sami jesteście odstępcami od Chrystusa, od nauk Jezusa Chrystusa. Więc e, przykro mi bardzo, ale to, co robię prywatnie, sprawia mi przyjemność i będę to robił. Ja chcę się z tobą spotkać jak z normalnym człowiekiem, jak dawniej, jak za, e, za młodu, jak żeśmy byli prawdziwy, prawdziwymi przyjaciółmi. Dopóki nie zmieniła nas ideologia tych braci, którzy tworzą wszelkiego rodzaju nasze strażnice, te nasze, mm, przebudźcie się, nasze, naszą literaturę. Ale to absolutnie, jeśli ty to kwestionujesz, to w ogóle nie ma sensu się spotykać. Tak, ale chcę ci pokazać, jak bardzo, jak bardzo ciało kierownicze myliło się w swoich interpretacjach swoich proroctw biblijnych, tak? Jak bardzo się mylili. Przecież to wszystko jest dostępne, możesz to, możesz to zobaczyć na, na YouTubie bez problemu. Dotrzeć do, do tego, kim był Rutherford, przepraszam, Russell, do tego, jak skończył Rutherford, więc e, chcę ci to pokazać. Przecież my, wiesz, że mamy takie materiały, ja do tej pory nadal mam płytę, jak to, jako, jaką to wspaniałą organizacją jesteśmy, więc e, chciałbym ci pokazać, t, tak, tak po prostu spotkajmy się w parku gdzieś tam i po prostu chcę ci pokazać troszeczkę inną wersję tego, co my mamy na dysku, na, na, na tej płycie, co, co mam.
Ale absolutnie to są odstępcze, e, odstępcze e, materiały, więc ja nie mam zamiaru z tobą tego oglądać. Ani komentować w ogóle tego, dlatego że widzę, że jak słabiutki jesteś, e, praktycznie jesteś już w paszczy lwa, szatan cię już dawno omotał i jesteś jak ten banan. Przestałeś się modlić, więc to jest ta pierwsza skórka. Przestałeś chodzić na zebrania, druga skórka. Trzecia skórka, przestałeś głosić. Czwarta skórka, doesn't matter, co, nieważne co. I jesteś właśnie połykany. Jesteś, bracie, właśnie połykany jak ten banan, którego szatan obiera. Taki wykład w latach dziewięćdziesiątych słyszałem e, u mnie <clears throat> w zborze, więc utkwił mi, utkwił mi w pamięci właśnie ten, e, ten przykład o, bana, o bananie, tak? Że oni tak uważa, uważają, świadkowie Jehowy, w momencie, kiedy przestajesz się modlić, to tak, pierwsza skóreczka, druga skóreczka, tam e, przestajesz głosić, e, przestajesz chodzić na zebrania, e, nie, nie, nie masz studium rodzinnego, na przykład wielbienia rodzinnego. E, Ja tego nigdy nie miałem, dlatego że to zostało wprowadzone w momencie, kiedy by, były wtorki, czwartki i niedzielę u mnie zebrania, więc w momencie, kiedy zlikwidowali wtorki, to, to oni to wprowadzili, tak? Mówiąc, że nie, że to nie, nie jest tak, że zostałeś zwolniony, że tylko trzy, z trzech dni zredukowali zebrania na dwa, tylko praktycznie kiedy zostało we wtorek wykasowane to, no to zostało narzucone rodzinne wielbienie. O czym się tak naprawdę dowiedziałem od, od, od was, od youtuberów, których, którzy tworzycie, tak? Dlatego, że ja już nie, dawno byłem out, dawno już byłem poza, poza zborem. Więc e, tak to, tak ta, taka dyskusja, ten przy, taki przykład. Więc e, ja dalej swoje. No sorry bardzo, ale jestem szczęśliwy. Jehowa mi tak błogosławi, wiesz, bracie, siostro, naprawdę świetnie, świetnie psychicznie. Przede wszystkim e, moja psychika uzdrawia moją, e, moje ciało fizyczne. Kiedyś co chwilę chorowałem, byłem jakiś, nie wiem, e, wiecznie, wiecznie niezadowolony, praktycznie e, co chwilę jakaś angina, jakaś grypa. Teraz praktycznie, nie pamiętam kiedy, nie pamiętam kiedy ja chorowałem, a kiedy, kiedyś jakoś cztery lata temu, kiedy akurat housemate mój przyniósł jakby katar i anginę do domu, no to wtedy, wtedy jakby cała chata za chwileczkę by miała, więc to takie typowo wirusowe, tak? No w momencie, kiedy kiedyś łapałem szybciutko, bo się w tej pracy nawet spociłem się, wszedłem na mroźnie i, i nagle oje, już byłem, już byłem załatwiony, bo tutaj spocony, ale mroźnie wszedłem, na drugi dzień już, już mogłem dzwonić wieczorem do agencji, że sorry, ale ja jutro nie przychodzę do pracy, nie? Potrzebuję kilka dni wolnego, żeby się doprowadzić do, do porządku, więc to e, mówię, że fizycznie świetnie się czuję, naprawdę, e, naprawdę jest okej.
No ale jak wiecie, rozmowa, e, rozmowa mniej więcej e, miała taki, taki kierunek, że absolutnie nie spotka się ze mną ta osoba, więc jakby tu się, tu się naprawdę narzuca, narzuca e, piosenka. <laughs> To jest taka korelacja, no bo ostatnio wrzuciłem Pudelsów i tutaj następne korelacje innych, e, innych e, wspaniałych twórców e, polskich, twórców wspaniałe, naprawdę artystyczna grupa, która także chyba jest, chyba była kabaretowa. To jest piosenka Jedyne co mam. Czerwony Tulipan. Czerwony Tulipan, Tulipan, grupa Czerwony Tulipan, więc po prostu <laughs> oni właśnie chcą, że żebyś ty miał jedyne co, co ty masz, to nadzieja, to, to marzenia, a i tylko to miał, bo tobie się to nie należy. Nie należą ci się marzenia. Po wyjściu masz być odstępcą, złym, złym człowiekiem, jesteś najgorszą ścierwem, wracasz do swoich żygowin. Takie wersety potrafią podać bracia starsi na komitecie sądowniczym, e, dokładnie do sióstr, do braci, którzy, którzy odchodzą, którzy próbują ich jeszcze w ostatnim momencie pozyskać, co w ogóle nie ma sensu. Także wracamy do twórczości pięknych polskich gwiazd. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Mi prywatność mam zrobić bez siebie jak żyć, bez siebie jak żyć. Miałam słowa własne, ktoś stwierdził, że zbyt ciasne. Bez słów jak żyć, bez słów jak żyć. To złudzenia, że mogę mieć własne marzenia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne marzenia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Serce dla wszystkich.
Ktoś klucz do niego obmyślił.
Co mam zrobić bez serca jak żyć?
Bez serca jak żyć. Ktoś wywołał w nich wojnę. Zrobić bez jak żyć. Nie mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Tak, czyli ta osoba, z którą rozmawiałem, chce mi zabrać te marzenia, ale da mi złudzenia, że mogę je mieć, tak? Tak, możesz się ze mną spotkać, ale nie wiem do końca, co robisz tam na tym YouTubie, natomiast na pewno jest to oczernianie nas, naszej organizacji, wspaniałej, wspaniałej organizacji Świadków Jehowy i wiem, że to nie jest przypadek, że ostatnio tak ze mną rozmawiałeś, rozmawiałaś. Prawda? To chcecie, Świadkowie Jehowy, żeby osoby, które odchodzą, miały gębę na kłódkę i żeby męczyły się, męczyły się w swojej samotności. Ja byłem w tej komfortowej sytuacji, że moi koledzy, jak Arek Najmrodzki, taki wspaniały facet z, ze świata, o którym, z, z który zgodził się już, żeby, żeby zrobić moż, możliwe pierwszy, pierwszy jakiś, pierwszy film z komentarzem mojego, mojego kolegi ze świata, który jest na tyle odważny, że chce, żeby się, mm, chce się, chce, chce się pokazać, chce się pokazać w moim e, kanale i, i opowiedzieć o tym, jakie mieliśmy, jak, jakie mieliśmy wspaniałe dzieciństwo, jak napieprzaliśmy w piłkę, w kosza, byliśmy jedną z najlepszych drużyn e, w moim mieście. E, reprezentowaliśmy szkołę, mieliśmy taką satysfakcję, że naparzaliśmy w piłę, że pierwszą rzeczą, co było, to nie odrabianie lekcji, jak moi koledzy i koleżanki, tylko było pierdzielnięcie plecaka na, e, w domu szybko i już wypadł. On, on tylko brał coś do jedzenia, ciach, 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 jakąś kanapkę i lecieliśmy do parku. Roz, rozkładaliśmy bramki w postaci podkoszulki, w postaci dresu, kładliśmy i piłka to było codziennie. Dla mnie, dla mnie to było, to było życie, to było szczęście, mimo że, był, że była komuna. Ja, ja tego nie pamiętam w taki sposób negatywny, Jak rodzice, prawda, czy tam wasi rodzice, czy, czy wy, drodzy widzowie, ci starsi, którzy, którzy po prostu byli może nękani politycznie i tak dalej. Ja, ja miałem wspaniałe dzieciństwo, po prostu była piła, jak się, jak się grało w kosza, to jak potrzebowało się kosza, no to nie było wtedy sklepów, gdzie może, mogłeś sobie kupić jakiś kosz i złożyć i, i zrobić, tylko praktycznie śmietniczka metalowa. E, <laughs> no, głupio, że, że w tamtym czasie, ale to, to, to też było pewnego rodzaju e, działanie takie może takie pod, podziemie, dlatego że wszystko, co było państwowe, to było, można było kraść, tak? No bo nie lubiliśmy komuny, nie, nie byliśmy, byliśmy pod butem naszego wschodniego sąsiada, więc jakby nawet to, że w, de, w tym koszu żeśmy wywalali denko, zakładali go na jakimś, na jakichś kratach i grali sobie w koszykówkę, rzucając do tego śmietnika, no to to było, to było nasze normalne działanie, dlatego dziecięce działanie, dlatego że nie czuliśmy się, że robimy coś złego. Swoje umiejętności, umiejętności e, sportowe żeśmy podwyższali. No dlatego, dlatego rzeczywiście, że w tamtym czasie młodzież nie miała internetu, nie mieliśmy ciekawych rzeczy do roboty, a sport było najciekawszą rzeczą, najfajniejszą rzeczą, jaka, jaka mi w życiu pomogła, no, być tym, kim jestem teraz, między innymi. Nawet jeśli chodzi o zdrowie, tak? Dlatego, że e, wiadomo, że w jakimś momencie przestaje człowiek mieć czas na sport, na kolegów, koleżanki takich, żeby, żeby, żeby no, przytłacza cię życie, tak? Nie masz czasu na to, więc e, wiadomo. Ale jest to, jest to, jest to, jestem z tego dumny. Można powiedzieć, że to, że Świadkowie Jehowy tak e, ograniczyli mnie sportowo w moim zborze, no to, to był, to był ich pierwszy, pierwszy gwóźdź do trumny. Czemu, czemu szybko stąd, szybko z pitole stamtąd. Tak to, tak to dla mnie wyglądało. Tak więc, tak to wygląda, jeśli chodzi o rozmowy świadka aktywnego z tak zwanym Fimą. Pozdrawiam was serdecznie. Udostępniajcie. Może ktoś ze świadków się obudzi, słuchając tej piosenki, bo można wiele piosenek podstawić. Następną, którą podstawię, to będzie zespół Turbo. <laughs> Trzymajcie się, do usłyszenia, <laughs> kocham was. A to i to, że to, że ja jestem smutny w tych piosenkach i, i śpiewam, że jestem sam. Nie, ja już nie jestem sam. Ja już od dawna nie jestem sam. Zresztą mam was, także <laughs> kocham was i super. Zobaczcie, jak pozytywne komentarze są, a jaki jeden promil jest. <laughs> Ten jeden promil jest taki, taki po prostu, że <laughs> kup sekretki, lepiej zrób coś dla muzyki. <laughs> Super, super. A ja będę śpiewał niedługo na Filipinach. Trzymajcie się. Pozdrawiam was. Hej.